Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 16 marca. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to ósemka mieczy. Dziś będziemy przede wszystkim odczuwać różne formy ograniczania nas. Będziemy troszeczkę na własną prośbę izolować się od świata, izolować się od ludzi, izolować się od sytuacji. Oczywiście w dobie wirusa to jest jak najbardziej adekwatne, ale ja tutaj bardziej odnoszę się, jesteśmy w żywiole powietrza, jesteśmy w mieczach, a to znaczy, że wszystkie nasze myśli i projekcje, to co mamy w naszej głowie, to będzie nas dzisiaj przede wszystkim ograniczało. I ten kryzys to jest troszeczkę takie błędne koło, to zamykanie się w naszych ograniczeniach, to wszystko, co nas blokuje. I dziś będziemy takiego rodzaju zapętlenie czuć. Trochę to będzie wyglądało, jakbyśmy mieli nie do końca właściwy kontakt z rzeczywistością. I myślę, że czasami warto do tego podejść też od innej strony. Natomiast w tej karcie, a jesteśmy w talii Gry o Tron, no to jest nadmierne myślenie, wszelkie formy ograniczenia, ale też niezdolność do jakichkolwiek ruchów, niezdolność do jakichkolwiek działań. Będzie nas to bardzo ograniczało. Skąd to się wzięło? Bardzo często przyjrzyjcie się, to jest Brienne of Tarth i to też takie poczucie wypełniania obowiązku, to do czego my się zobligowaliśmy i to poczucie wypełniania obowiązku będzie nas dzisiaj przytłaczało jeszcze bardziej. I to nawet nie chodzi o to, żeby zbuntować się. W tym przypadku warto właśnie sprawdzić i zobaczyć, jak można przyjrzeć się tej sytuacji jakby z innej perspektywy, z innej strony. To będzie takim zadaniem do wykonania. Ona nie siedzi tutaj, bo ona chce odpocząć. Ona po prostu potrzebuje teraz przyjrzeć się sprawom inaczej. Ta obowiązkowość czasami rzeczywiście sprawia, że czujemy się przyblokowani, że nie mamy możliwości ruchu, ale też zafiksujemy się tak sobie obwarujemy się tymi zasadami, które nie pozwolą nam dzisiaj działać. I myślę, że lojalność i wierność naszym zasadom i naszym przekonaniom jest zawsze bardzo ważna, ale nigdy nic nie powinno być wykute w betonie. Zawsze należy mieć świadomość tego, że czasami coś się zmienia i potrzebujemy też zmienić nasze podejście do tego. Mam nadzieję, że takie przesłanie na poniedziałek będzie też skłaniało nas do przemyśleń i do spojrzenia na sprawę troszeczkę inaczej. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.